Jak karać kota? Jak go karcić? Takie pytania są jednymi z najczęstszych, które są zadawane zoopsychologowi, behawioryście. Ktoś nie chce, żeby kot wchodził na blaty, ktoś nie chce, żeby kot wchodził na kuchenkę, ktoś nie chce, żeby kot nie wchodził do pokoju, czy po prostu ma jakiego, jakąkolwiek inną zachciankę. I przede wszystkim pierwszym pytaniem, jakie ludzie zadają, to jest jak karać, jak karcić kota, żeby czegoś nie robił. Żeby oczekiwanie człowieka było tak skuteczne, a jeżeli nie jest skuteczne, to jak ukarać kota? Przede wszystkim na początku powiem, że żadna forma kary, ani fizyczna, czyli żadne klaps w tyłek, żadne uderzenie gazetą, e, żadne rzucenie klapkiem i różnego rodzaju karanie fizyczne nie przyniesie efektu, oprócz tego, że kota zaboli, e, kot się zdystansuje od człowieka, który stosuje taką karę i tak naprawdę niczego to w dłuższej perspektywie nie zmieni. Jeżeli chodzi o krzyk, wrzask, piski, wszelkiego rodzaju gonitwę kota, wszelkiego rodzaju po prostu psychiczne oddziaływanie na kota, takie po prostu w danym momencie. Pojedyncze takie sytuacje nie powinny wyrządzić krzywdy, natomiast nie powinno się ich stosować. Długotrwałe za to, czy to fizyczne, czy psychiczne uderzanie pośrednie lub bezpośrednie kota emocjami, czy nie wiem, kapciem, klapkiem, ręcznikiem papierowym, gazetą, czymkolwiek, doprowadzi do tego, że kot zacznie się nas bać. Jak się zacznie nas bać, jest ryzyko, że zacznie się na, przed nami bronić. Od tego ma pazury, od tego ma zęby, od tego tak naprawdę ma po prostu zachowania drapieżnicze, które o, o, odziedziczył po swoich dzikich przodkach. Kot zacznie się nas bać, zacznie nam potencjalnie robić krzywdę lub zacznie na przykład atakować czy, czy robić krzywdę innym domownikom, żonie, dziecku, e, jakimkolwiek innym ludziom, którzy w naszym domu przebywają. Stosowanie przemocy fizycznej i psychicznej wobec kota nie jest metodą skuteczną w rozwiązywaniu problemów. Przede wszystkim podstawową metodą w rozwiązywaniu problemów jest kontakt z behawiorystą lub zoopsychologiem. Własnoręcznie możecie próbować i testować różnego rodzaju techniki znalezione w internecie, natomiast bez porządnej obserwacji, bez porządnej praktyki tak naprawdę w, w, w ocenie, wykrywaniu i w prowadzeniu terapii niestety za daleko nie zajdziecie. Podstawową rzeczą jest kontakt z behawiorystą lub zoopsychologiem, który poprowadzi Was w ramach terapii behawioralnej.
Karanie zwierząt, jedyny efekt, jaki przyniesie, to zepsucie relacji zwierzęcia z opiekunem, często zerwanie tej więzi, która między zwierzęciem a opiekunem jest i tak naprawdę y, zniszczenie jej do końca y, życia i potem dzielenie tej przestrzeni w domu ze zwierzętem, ze zwierzęciem, które się nas boi, y, które potencjalnie jest wobec nas agresywne. Oczywiście zaraz się znajdzie ktoś, kto powie, że lał swojego kota czy psa yy, ścierą przez całe życie i zwierzę mu nigdy nic nie zrobiło. Zawsze do czasu. To, że ciebie wychowano prze- przemocą, nie znaczy, że ty musisz swoje dzieci czy swoje zwierzęta, czyli istoty od ciebie słabsze i zależne w pełni, traktować w taki sam sposób. Przemoc nie rozwiązuje żadnego problemu behawioralnego, przemoc nie rozwiązuje żadnego problemu fizycznego, żadnej choroby naszego zwierzęcia. Przemoc, czy to fizyczna, czy psychiczna, odbije się na twojej relacji z podopiecznym i ta przemoc y, będzie niestety y, czymś, co tak naprawdę to zwierzę zapamięta. Nie dobrą relację z tobą, tylko te najgorsze właśnie chwile, gdzie krzyczysz, gdzie wrzeszczysz, gdzie, gdzie piszczysz, gdzie wymachujesz rękoma, gdzie gonisz kota. Przemoc nie jest żadnym rozwiązaniem. Jeżeli masz problemy, kontaktuj się z lekarzem weterynarii, kontaktuj się z zoopsychologiem lub behawiorystą. Nie zniżaj się do takiego prostactwa i do takiego poziomu, żeby stosować fizyczną czy psychiczną przemoc wobec istoty, która jest od ciebie w pełni zależna, jest od ciebie słabsza i tak naprawdę nic ci nie może zrobić. Bądź mądrzejszy niż ludzie, którzy dali ci zły przykład. Dzięki za wysłuchanie. Widzimy się w kolejnym filmiku, a ty, mój drogi, i ty, moja droga, dbajcie o siebie i o swoich podopiecznych. Do zobaczenia.